To fajnie, że jesteście. Dzisiaj na moim filmiku będzie pokój, ja będę wam pokazywać. Hello. Pierwsza to moja szafa i to moje ubrania. Fajnie, prawda? W ogóle są jakieś nienormalne. Łóżko siostry. Zaraz wam pokażę.
As.
Na górze mam e, Enchantimals zabawki. O, zeszycik. Wow. A tu moje biurko i tu moja kosmetyczka. I plan lekcji.
Chodź do czwartej klasy.
Chodzę do czwartej klasy. Tu jest mój domek. Jest bardzo piękny, wow. Ja też by chciała w nim mieszkać. Naprawdę. Świnia morska.
Czy.
A tu moje półki, różne rzeczy. A tu super rzeczy, tu jakieś to i to.
Super Jinxy, tak, Martusia?
Mhm, mhm. A tu laleczki LOL. Wiecie co?
Ku.
To tyle na moim dzisiejszym filmiku. Dawajcie łapki w górę. I subskrybujcie, a mnie jak to boli. Subskrybujcie mój kanał. To moja siostra to świnia. Głupi. Papa kochani, jestem głupią.